Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać nowy plecak, który pojawił się ostatnio w naszej ofercie. Jest to taki plecak miejsko-trekkingowo-sportowy, powiedzmy, nazwijmy go. Posiada on zwijany kołnierz. Kołnierz jest otwierany tutaj od góry za pomocą metalowych zatrzasków. Plus tu jeszcze jest takie usztywnienie na krawędzi. Możemy sobie zamknąć. Następnie zwinąć kołnierz i zapiąć go za pomocą takich paseczków z klamerkami. A na co dzień mamy do dyspozycji i tak bardzo dużo miejsca tutaj w tej komorze głównej. Ta komora główna jest otwierana także za pomocą tutaj tej klapki. No, możemy sobie klapkę otworzyć. Tutaj pod klapką jest jeszcze kieszonka na jakieś tam drobiazgi, czy tam jakieś cenniejsze rzeczy na przykład. A w środku, w komorze głównej, postaram się, żebyście widzieli, jest przegroda wyłożona miękką pianką dystansową. Czyli na przykład możemy tu sobie wsadzić laptopa, bez problemu wejdzie komputer o przekątnej 15,6 cala. Myślę, że wejdą niektóre również 17-calowe, ale to dobrze sobie sprawdzić wymiary plecaka, porównać z wymiarami waszego komputera. I tak oczywiście komputer musi być tak mniej więcej o 2-3 cm na każdym wymiarze mniejszy. Tutaj jeszcze na tej przegródce znajduje się taki organizer. Jakieś długopisy można sobie włożyć, chusteczki i tym podobne rzeczy. Na wycieczkę do tego plecaka bez problemu schowacie butelkę z wodą mineralną, taką 1,5-litrową, prowiant, jakąś kurtkę przeciwdeszczową, to bez problemu się na pewno zmieści. Plecak też sprawdzi się gdzieś tam na uczelni, żeby zabrać sobie jakieś dokumenty, ponieważ mieści format A4 bez problemu i to w teczkach, czy do pracy nawet, żeby zabrać jakieś dokumenty czy laptopa. Z tyłu mamy dwie regulowane szelki. Szelki są od spodu wyłożone miękką, oddychającą gąbką, a ponadto tutaj ten tył jest wzmocniony pianką dystansową, co także zwiększa komfort noszenia. Dół plecaka jest wyłożony po prostu dodatkową warstwą materiału, tak aby zapobiegać przecieraniu, a wnętrze wyłożone jest jeszcze podszewką, taką śliską podszewką poliestrową, do której za bardzo też brud się nie trzyma, a w razie czego można to ściereczką z czystą wodą po prostu zmyć. Także mamy plecak i na wycieczkę. Po rozpięciu tego kołnierza robi nam się tutaj plus około 15 cm do góry.
A tak to pojemny i lekki plecak miejski na co dzień. Dziękuję bardzo, zapraszam do sklepu Ładne Torby i życzę wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.